Was, wy wszyscy bracia i siostry w Chrystusie Panu. Wybaczcie to spóźnienie, a to motywy na drodze. Ale tak bardzo prosiłem świętego ojca Szarbela, aby, aby dojechać tu na miejsce. Tym razem to już trzecie moje spotkanie. Pierwsze w niedzielę w Mediolanie, wczoraj tam przy granicy czeskiej i dzisiaj tutaj. W przeddzień tego wielkiego święta uroczystości Bożego Ciała. Przybywam do tej wspólnoty, przynosząc relikwie świętego ojca Szarbela, od którego uczymy się tego, jak przylgnąć do Jezusa. Święty Ojciec Szarbel uczy nas miłości do Chrystusa i bycia z Chrystusem. Ten pustelnik z Libanu. dwadzieścia trzy lata żyje w pustelni w Annaja. Ale te dwadzieścia trzy lata to każdy dzień życie bliżej z Chrystusem. dwadzieścia trzy lata w tej małej celi, dwa metry na trzy. Na materacu bardzo cieniutkim, a pod głową miał kawałek drewna obłożony poszewką i ten kawałek drewna służył mu za poduszkę. Za co? Dlaczego tak chciał żyć święty ojciec Szarbel? Tyle lat, ale tym największym przesłaniem jego to właśnie jest Eucharystia. Kiedy to właśnie, gdy przyjmował Jezusa do serca, a w tej swojej pustelni adorował wciąż Jezusa, miał tam tabernakulum, lecz kiedy sprawował Eucharystię, ta msza święta trwała bardzo długo. Dwie godziny po przyjęciu Jezusa do serca dziękował Panu Jezusowi, że przyszedł. Jakże uczy nas takiego dziękowania Jezusowi. Chciałbym, abyśmy dzisiejszego wieczoru mogli razem podziękować Chrystusowi za to, że tyle razy, Panie, przyszedłeś do mego serca, że wciąż jesteś gotów przyjść do mnie dzisiaj tak bardzo często zagubionego, potrzebującego pomocy. Dzisiaj stajemy bowiem przed wielką tajemnicą Tajemnicą misterium, jakim jest życie ludzkie, które się zmienia, które przemija. Ale jednak w tym życiu człowiek codziennie musi wykonywać wybory. Ja muszę wybrać Jezusa, bycie z Nim, albo poza Nim nie ma już nic więcej. Jest pustka. A jeśli nie wybierzesz Jezusa, to to miejsce w twoim sercu, ono nigdy nie będzie puste. Tam zawsze to miejsce wypełni i będzie zawierał ten, który od wieków walczy z Bogiem. Szatan będzie za wszelką cenę chciał wyrwać ciebie Chrystusowi. I gdybyście, kochani bracia i siostry, tylko w tę niedzielę byli razem ze mną na Eucharystii w Mediolanie, wobec wspólnoty ludzi z różnych krajów świata, kiedy podczas mszy świętej, w momencie, gdy trwała ta modlitwa eucharystyczna, kiedy za chwilę ją znów usłyszymy, to znaczy słowa Jezusa: bierzcie i jedzcie, to jest moje ciało. I kiedy te słowa Jezus wypowiadał wtedy przeze mnie, dziś wypowie przez nas wszystkich trzech. Jakże wtedy te osoby, które tam były opętane, a było ich może z piętnaście osób, z różnych krajów, wołały i krzyczały jednogłośnie, szatan wołał: nie, tylko nie on. A on przychodził na ołtarz. Jezus bowiem, gdy przychodzi, oto wtedy i ten, który jest odwiecznym wrogiem, ucieka, boi się i lęka. I dlatego chcę powiedzieć, jeśli masz Jezusa w sercu, nie możesz się bać już niczego. Ale żeby mieć Chrystusa w sercu, to trzeba wciąż wymagać od siebie. Ja muszę coś czynić więcej dla Pana Boga. Ja muszę zatęsknić, zaprzyjaźnić się z Jezusem. Właśnie tej przyjaźni uczy nas święty ojciec Charbel. Ten święty, do którego pielgrzymują co roku cztery miliony pielgrzymów z całego świata. Wiele razy brałem udział W tych procesjach od jego pustelni aż tam do jego grobu, każdego dwudziestego drugiego dnia miesiąca. Ile to razy szedłem razem z panią Nohat Al-Hamid, tą kobietą, która została uzdrowiona i jest tym widzialnym znakiem. Nosi na swojej szyi te rany cięte. Te dwie rany cięte, które święty Szarbel pozostawił jej w znaku w dziewięćdziesiątym trzecim roku, kiedy to przyszedł do niej we śnie i mówi: muszę cię zoperować. Była sparaliżowana. Tylko mąż zdziwiony zobaczył, co się dzieje, gdy po kilku latach jego żona wstała z łóżka i mówi: przyszedł do mnie. I zostawił je te, te, te znaki na szyi do dzisiaj. Je nosi i mówi: będziesz je mieć jako znak. Bóg pozwolił, Chrystus, zostawić ten znak i będziesz nosić do końca swego życia. A potem wiele znaków Jezus nam pozostawia swojej obecności w tych cudach, w tych spotkaniach, ale największym znakiem i cudem, tym największym Jego cudem jest Eucharystia, kiedy w rzeczywisty, realny sposób Jezus staje wśród nas. Ten sam, prawdziwy, ten sam, który zna doskonale o każdym z nas wszystko. Wiedział o tym święty ojciec Szarbel. Chrystus przychodzi więc w tej wielkiej tajemnicy Eucharystii, ale wciąż pyta nas, pyta nas, czy chcemy z Nim być, czy chcemy wybrać Jezusa w życiu. Niebawem do Polski przybędzie bardzo wielu młodych ludzi, do Krakowa i chyba każdy z nas doskonale będzie pamiętał to ostatnie wielkie takie spotkanie z naszym polskim papieżem, świętym Janem Pawłem drugim, który też kochał tak Jezusa. Ale będziemy pamiętać tamto spotkanie w Rzymie, kiedy w dwutysięcznym roku Jan Paweł drugi już bardzo wtedy był zmęczony, schorowany i w ciszy, pamiętam tę ciszę na placu Świętego Piotra, kiedy nagle papież takim głosem, bardzo, bardzo głosem trudno wydobywając z siebie, zadał pytanie młodym ludziom: kogo wy w życiu szukacie? Jezusa. Kogo przyszliście szukać?
I dzisiaj, w ten wieczór, chcę to pytanie również zadać sobie i każdemu. Czy ja tak naprawdę i czego ja tak naprawdę szukam w moim życiu? Tak wiele spraw, ale czy ja szukam Jezusa? Czy chcę Go spotkać? Kochani moi, kiedy w październiku zeszłego roku udałem się do Libanu i mogłem być, żyłem tam pod pustelnią ojca Szarbela przez kilka dni i nocy. Tam żyłem, gdzie on przez dwadzieścia trzy lata. Każdej nocy, o północy, klęczałem przy tym okienku pustelni i sprawowałem mszę świętą. Tak, jakże wtedy wiele zrozumiałem. Jakże wtedy wiele czułem jako ksiądz, ale wtedy, tamtej nocy była taka noc, kiedy nagle, gdy uklęknąłem, by sprawować mszę świętą, oto w pewnym momencie światła, które oświecały pustelnię, zgasły. Myślałem, że to zabrakło prądu, ale święty ojciec Szarbel chciał, abym tamtej nocy sprawował mszę świętą po ciemku, bez prądu, przy świecy. I kiedy tak odprawiałem Eucharystię, skończyłem, te światła znów na nowo zapaliły się. Wiedziałem, że jest obecny. I oto koło trzeciej rano, kiedy stałem przy okienku, przy tej celi, gdzie on umarł, mówiąc koronkę do Bożego Miłosierdzia, była to noc bardzo mglista, chłodno. Nagle poczułem, że on tam jest w środku. On przecież powiedział do Nohat al-Hamim: ja tam zawsze zostanę w tym miejscu dla was. I oto po skończeniu koronki do Bożego Miłosierdzia zacząłem pytać: Święty Ojcze Szarbelu, jesteś tutaj? Ale w pewnym momencie mówię, co ja robię? O co ja pytam? Po jakimś czasie, gdy mówiłem modlitwę, nagle z tej celi zaczął, nie mówił nic, ale kasłał kilkanaście razy. Staruszek, schorowany. Wiedziałem, że oto znak dla mnie.
Klęczałem wtedy tam, całowałem ziemię sto trzydzieści osiem razy, bo tyle było domów modlitwy świętego ojca Szarbela. Dziś tych domów przybywa w całej Europie i wciąż na nowo otwiera, gdzie ludzie wspólnie biorą różaniec w rodzinie, koronkę do Bożego Miłosierdzia, przed wizerunkiem też świętego Szarbela, zapalając lampę oliwną i prosząc go: pamiętaj o mnie przed Jezusem. Tych domów dzisiaj jest sto osiemdziesiąt pięć w Polsce, w Italii, w Republice Czeskiej, w Niemczech. I wciąż na nowo proszą, chcemy więcej, chcemy więcej się modlić. I przemieniają się rodziny. I największym chyba cudem jest to, że wielu wraca do Jezusa po latach. I kiedy powrócę do tamtego miejsca, wtedy tam przy pustelni, kiedy tak ucałowałem tę ziemię, nagle odwróciłem się, zobaczyłem obok siebie młodego człowieka o trzeciej rano. Chował się za pustelnią. Więc skinąłem na niego, podejdź. Był to Libańczyk o imieniu Antoni. Pracował w Stanach Zjednoczonych razem z grupą Włochów. Nauczył się języka polskiego, więc mogłem z nim rozmawiać. I mówię, co ty tu robisz? A ten młody człowiek mówi, wróciłem tydzień temu z Ameryki. Moje życie się tam nie powiodło. Tydzień temu chciałem nawet sobie życie odebrać w Stanach Zjednoczonych. I wczoraj, mówi, byłem przy grobie ojca Szarbela i błagałem go, pomóż mi. I oto tej nocy, mówi do mnie ten młody człowiek, w czasie snu ojciec Szarbel pokazał mi się i powiedział, i powiedział do mnie, wstawaj i przyjdź do mojej pustelni, teraz, w tym momencie. I przyszedł. I tam razem spotkaliśmy się. Ja z Polski, a on tam z Annaja, przy tym okienku Szarbela. I pytam, a ty, Antoni, chcesz się wyspowiadać? No chcę. Ponad dziesięć lat nie byłem. I to ta spowiedź, i ten moment przebaczenia, a potem wspólny różaniec. On jedną część w języku arabskim, a ja po polsku. Czyż może być większy reżyser tych spotkań? Ale on przecież, święty ojciec Szarbel, Nauczył się tej miłości do Jezusa od Matki Najświętszej, tej, która jest naszą matką. I dzisiaj w szczególny sposób modlimy się za matki. Patrząc właśnie na Maryję, ona przyniosła Jezusa, ona przyniosła nowe życie. I wy, matki, niosłyście nie jeden raz, może któreś więcej, życie pod swym sercem. I tylko wy, matki, wiecie, jak to się czuje, że tam ktoś we mnie żyje. I dzisiaj, święty Ojcze Szarbelu, w szczególny sposób wstaw się za matkami, a za tymi, których tu nie ma i za moją. Poprowadź ich do Jezusa. Może ich już nie ma na tym świecie, ale te matki, które zawsze kochały i będą kochać. Matka będzie wciąż kochać. I dzisiaj święty Ojciec Szarbel chce umocnić każdą z was, bo nie ma większego szczęścia, jak mieć matkę. Nie ma większego szczęścia, jak mieć tą, która kocha, do końca kocha. Święty Ojciec Szarbel miał swą matkę i było to dla niego wielkim szczęściem. Szczęściem bycia z matką. Ale kiedy ojciec Szarbel był już w pustelni, a jego matka czuła, że niedługo trzeba będzie odejść z tego świata, pojechała do jego pustelni. Stanęła przy drzwiach pustelni i mówi do niej: Szarbelu, chcę cię zobaczyć, nim odejdę z tego świata. A ojciec Szarbel odpowiedział jej: mamo, byłoby to wielkim szczęściem dla mnie zobaczyć ciebie, ale proszę, nie otwierajmy tych drzwi. To takie wielkie szczęście byłoby zobaczyć ciebie, mamo. Ofiarujmy to szczęście Jezusowi. Mamo, do zobaczenia w niebie. Tak, wszystko święty Szarbel ofiarował Chrystusowi. Wszystko jej ofiarował. Wszystko ofiarował Chrystusowi. I dlatego dziś w szczególny sposób spoglądamy na Matkę Najświętszą. Przed dzień Bożego Ciała, bo pójdziemy jutro z Jezusem w Eucharystii przez ulice miast i miejscowości, ale pierwsza, która niosła Jezusa przez ulice miast, Nazaretu, przez tamtą świętą ziemię. Pierwsza, która niosła Jezusa, to była Matka Najświętsza. To była wielka procesja Bożego Ciała, którą wciąż będziemy wspominać, gdy poszła do Elżbiety, gdy poruszyło się nagle wszystko, gdy ona weszła do domu. I dzisiaj prośmy, święty Ojcze Charbel, przyprowadź, przyjdź do naszego domu razem z Maryją, abyśmy mogli więcej kochać, abyśmy więcej mogli zrozumieć, abyśmy więcej mogli ofiarować. Kończę spojrzeniem na jedno z sanktuariów. Mamy wiele sanktuariów maryjnych. Idziemy do niej jak do matki, ale w Indiach, w miejscowości Velankanni, jest sanktuarium, które jest sto metrów od morza. W roku dwa tysiące czwartym, dwudziestego szóstego grudnia, w zasadzie to czas świąt Bożego Narodzenia. To sanktuarium jest ofiarowane Matce Bożej dobrego zdrowia. sto metrów od morza, wielkie sanktuarium. Ale wtedy tam w dwa tysiące czwartym roku przyszło wielkie tsunami. Fale morza miały wysokość dwunastu metrów. Zalały ziemię, w głąb ziemię na pięćset metrów, o wiele dalej niż to sanktuarium. Żadna z fal dwunastometrowych nie uderzyła w sanktuarium. Pomimo że wokół zginęło prawie około tysiąca ludzi. W sanktuarium nikt nie zginął, bo była tam wtedy msza święta, a na tej mszy świętej było dwa tysiące ludzi. Nikt nie zginął, kto był tam, w tym sanktuarium. Rok później tamtejszy biskup ogłosił ten cud, bo to był wielki cud. Żadna fala nie uderzyła i nikt nie zginął, bo byli tam z nią i z jej synem na modlitwie. I dzisiaj, kochani bracia i siostry, jesteśmy w takim czasie wielkiego tsunami. To nie są fale morskie, to są fale często nienawiści, podziału, fale niezrozumienia i obojętności. Prosimy Cię, Maryjo, uratuj nas, aby nikt nie zginął.
Uratuj nas, aby nikt nie zatracił swego życia, by każdy znów, każdy mógł odnaleźć Jezusa, który wciąż przychodzi. Amen.